Witam Was serdecznie ponownie z naszym gościem specjalnym, Michał Kot, specjalista do spraw żywienia i hormonów.
Dzień dobry.
Słuchajcie, tak dużo tematów, tak dużo problemów, które musimy poruszyć, że nie zmieściliśmy się w jednym odcinku, więc witamy się w drugim, ponownie przy kawie i myślę, że lecimy z naszymi salonowymi problemami, <laughs> Jeżeli tak to można nazwać.
Zaczynajmy.
To co, ja mam dla Ciebie serię kolejnych pytań. Lecimy.
Jestem gotowy.
Przebrnęliśmy przez te problemy, które się u nas w ogóle zdarzają najczęściej. Został jeszcze jeden i został taki problem, który też na przykład bezpośrednio mnie dotyczy. Puchnące dłonie.
Puchnące dłonie. Myślę, że tak. Przede wszystkim zaburzenia elektrolitowe. Tutaj nadmiar sodu, niedobór sodu, czynniki stresowe bardzo mocno. I tutaj to jest, uważam, że bardzo niedoceniona rzecz. Ja wiem, że to trochę brzmi jak taki wyświechtany frazes, bo wiele osób wszystko zdaje na stres.
Tak.
Natomiast jak wchodzimy w tą fizjologię reakcji stresowych, to naprawdę tam się dzieje kaskada różnego rodzaju ciekawych rzeczy w naszym organizmie i szczególnie ten permanentny, przewlekły stres naprawdę potrafi doprowadzać do różnych rzeczy, w tym oczywiście też do takich właśnie trzymania wody, puchnięcia, więc na 100% zwróciłbym na to uwagę, no ale też te zaburzenia elektrolitowe, tak?
Okej.
Jednak nadmiar sodu lub niedobór sodu, bo tutaj to jest taki miecz obosieczny. Wiem, że najczęściej mówi się usuń sód z diety, ale też niedobór potrafi też na to wpływać.
Okej, dobrze. Jeśli chodzi o stres, ja bym chciała trochę przy tym zostać, jeśli pozwolisz. Osobom z zewnątrz, szczególnie nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale naprawdę tak jest. Mężczyznom się wydaje, że nasza praca jest bezstresowa. No bo czym się możesz stresować, pijąc kawkę, herbatkę z klientkami, piłując im te paznokcie?
Mi się tak nie wydaje. <laughs>
Ja Wam z mojej perspektywy opowiem, co mnie stresowało, jak pracowałam z klientkami. Czas. Że jest wszystko na czas, że klientka Ci się spóźnia 10 minut, to masz opóźnienie z następną klientką, tylko że ta następna klientka ma do odebrania dziecko z przedszkola albo wizytę u lekarza i już masz ten ciężar i to już jest ten stres. Dla mnie w pracy zawodowej, jak jeszcze właśnie pracowałam z klientkami, to było wręcz paraliżujące momentami, że ja z jednej strony nie mam żadnego wpływu na tą sytuację, ale cały dzień potem chodzę trochę jednak roztrzęsiona. Mówiłeś, że kaskada wydarzeń w naszym mózgu się dzieje w momencie, kiedy rzeczywiście dochodzi do takich sytuacji stresowych.
W nadnerczach.
Ja naprawdę... Okej, <laughs> <laughs> Co my możemy zrobić, żeby się mniej stresować?
<laughs> Ale w mózgu też. <laughs> O, to jest pytanie, które zawsze każdy mi zadaje, <laughs> ale nie będę Ci mówił, jak zazwyczaj odpowiadam. Ale jeżeli chodzi o stres, to ja bym troszkę zaczął od takich podstaw, bo powiedziałbym tak, mamy pewne dwa układy w naszym układzie nerwowym. Układ współczulny to jest odpowiedzialny za takie pobudzenie, aktywację i przywspółczulny, czyli taki, który jest odpowiedzialny za uspokojenie, tonizację.
Mhm.
Tak sobie to skojarzmy. Jeżeli my żyjemy w ciągłym stresie, w takim napięciu, właśnie czas, obowiązki, brak czasu dla siebie, to to jest przewlekły, permanentny, niskopoziomowy stres, który uaktywnia tą część współczulną, czyli tą tak zwaną aktywującą stresową.
Mhm.
Jeżeli ona jest non-stop aktywowana przez takie czynniki, to nasze nadnercza wydzielają kortyzol, czyli ten hormon, który wydziela się w momencie reakcji stresowych. No i zbyt dużo tego kortyzolu właśnie może powodować to, że trzymamy wodę, puchniemy, to są takie właśnie rzeczy z tym związane. Także naprawdę no urlop.
Czyli urlop.
Ja wiem, że to brzmi, słuchaj, jak jakiś taki, wiesz, idealny scenariusz i każdy będzie żył na Malediwach na plaży, no nie. Natomiast to, co naprawdę warto zrobić, to jest przede wszystkim pracować nad swoją reakcją, jak my reagujemy na dane czynniki. No bo zobacz, są osoby, które na ten sam bodziec zareagują bardzo nerwowo i stresowo, a są osoby, które na ten sam bodziec w ogóle prawie nie zareagują.
Jasne.
Więc tak jakby praca z mindsetem, z głową i z naszymi reakcjami to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest oczywiście znalezienie jakiegoś takiego czasu dla siebie w ciągu dnia, po prostu poleżeć, odpocząć. Ćwiczenia oddechowe są świetnym aspektem. Tutaj na przykład wydłużenie wydechu, zatrzymanie chwilę powietrza, kilka takich głębszych wdechów, ale to jest rewelka i naprawdę to jest rewelacyjne i tego się nie docenia, ale nawet takie rzeczy jak wprowadzenie jakiejś takiej krótkiej jogi z rana.
Jeszcze dzisiaj to robiłam. <laughs>
Ja na przykład jestem fanem zrobienia takiej 15-minutowej sesji rano przed całym dniem albo gdzieś tam po południu.
Mhm.
Super mi to pomaga. Także to są takie małe rzeczy, które możemy powprowadzać, ale ich suma jednak wpłynie na to, że ta reakcja ze strony nadnerczy będzie troszkę niższa. Możemy też oczywiście dorzucić do tego jakiś czynnik suplementacyjny, tak? I tutaj chociażby teanina, chociażby ashwagandha, chociażby różeniec górski, są to takie związki. Tutaj akurat powiem, że u nas w Health Labsie mamy bardzo fajną rzecz, która nazywa się Chill Me, razem z Asią Podgórską zrobiliśmy właśnie taki...
Mhm. Mamy w biurze. U nas Chill Me stoi na środku naszego stołu, przy którym <laughs> pracujemy i ja wierzę głęboko w to, że jak się zdenerwuję i łyknę sobie jedną tabletkę, to mi pomoże.
Tak? Pamiętaj, że to jest super dodatek, ale znowu suma składowych się liczy, nie?
<laughs> Tak, jasne.
No, także to jest z tym stresem. Chyba się trochę wybiłem, poczekaj, bo odpowiadałem ci o tym stresie, o tych nadnerczach w kontekście puchnięcia.
Tak.
Tak, także tak podsumujmy, ten stres jest czynnikiem, który to naprawdę powoduje.
Okej. Chciałabym, żebyś to rozwinął, bo wiem, że jesteś fanem kawy grzybowej. Ja gdzieś tam staram się badać ten temat od niedawna. Chciałabym, żebyś porządnie nam wytłumaczył.
Tak, mi się już błyszczą oczy, bo faktycznie tak jest. Uwielbiam kawę z grzybami. Wiem, że to brzmi bardzo tropikalnie, egzotycznie. Natomiast co to są te grzybki? Generalnie takim głównym grzybkiem, który dodajemy do kawy, jest Lion's Mane, czyli soplówka jeżowata. Jest to taki grzybek, który wykazuje właściwości bardzo fajne, takie promózgowe.
Mhm.
On podnosi takie białeczka w naszym mózgu, które są odpowiedzialne za tworzenie nowych połączeń nerwowych, odżywiają mózg i tak wspomagają jego pracę, w dużym skrócie mówiąc. Więc połączenie razem z kawą po prostu daje nam nie dość, że kofeinę, pobudzenie, to dodatkowo właśnie ze strony tych grzybków bardzo fajne wsparcie.
Mamy tak naprawdę też inne grzybki, mamy czagę, mamy kordyceps, mamy reishi, każdy z nich troszeczkę inne działanie wykazuje. Jedne wspierają gospodarkę hormonalną, jedne działają tonizująco, ale tutaj generalnie no ja jestem ogromnym fanem tej kawy z Lion's Mane'em i to faktycznie jest taki fajny, zdrowy dodatek do mojego dnia. No szczególnie, że dużo się uczę, jestem tak jakby aktywny intelektualnie i to mi naprawdę fajnie pomaga. Jest to ze mną już wiele lat i no cenię sobie to.
Okej, czyli czujesz poprawę w momencie, kiedy taka kawa się pojawia w Twojej diecie. Powiedz mi proszę, czy my to możemy codziennie pić, czy my to możemy codziennie suplementować, czy się powinno robić, nie wiem, miesiąc przerwy albo jakieś... Jak wygląda praca z...
Zdecydowanie jestem za tym, żeby brać to cyklicznie, tak? Powiedzmy sobie, bierzemy 8, 10, 12 tygodni i robimy sobie 4-6 tygodni przerwy. Myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, żeby te przerwy robić. Znowu jest to dodatek i tak jakby na naszą energię, samopoczucie, pracę mózgu wpływa znowu gazylion rzeczy, że tak powiem, czyli właśnie i tarczyca, i anemię, niedobory, praca jelit i...
Jasne, ale zaczyna się od małych kroków, prawda?
Tak, oczywiście, że tak.
Ja sama czuję, że jestem też takim przykładem małych kroków, że jak zaczęłam suplementację, to za tym sobie stwierdziłam, dobra, czas włączyć treningi. Włączyłam treningi, dobra, czas włączyć lepszą dietę. I to tak małe kroczki rzeczywiście ku lepszemu, myślę, że to jest dla wszystkich nas dobre, żeby się nie rzucać od razu na całkowitą zmianę swojego życia, prawda?
Oj, zdecydowanie tak. Bardzo fajnie, że to powiedziałaś i podkreśliłaś, bo uważam, że dla zdecydowanej większości osób ta metoda małych kroków, czyli wprowadzanie dodatkowych rzeczy co jakiś czas, jest tutaj taka najzdrowsza i pozwala się zaadaptować.
Bezpieczna i skuteczna.
No.
No dobra, to teraz porozmawiajmy generalnie o suplementach. O tym, co my możemy, co my powinnyśmy suplementować, co nam może pomóc w poprawieniu kondycji skóry, a co też za tym idzie włosów i paznokci, bo musimy pamiętać, że to całkowicie nierozłączne. Skóra, włosy, paznokcie, prawda?
Zdecydowanie tak. Natomiast troszkę odwróciłbym pytanie i na pytanie, co suplementować, odpowiem w drugiej części.
Dobrze.
Bo tak jakby włosy i paznokcie potrzebują pewnych składników z diety, żeby mogły rosnąć, żeby były silne, zdrowe, nie łamały się i te sprawy. Więc przede wszystkim takim bardzo ważnym czynnikiem są aminokwasy siarkowe. Więc generalnie takie aminokwasy jak metionina czy cysteina i zawierają one też siarkę niezbędną właśnie dla wzrostu włosa czy paznokci, czyli generalnie białko. I teraz znowu produkty bogatobiałkowe, czyli na przykład jaja, ryby, dobrej jakości mięso lub strączki, jeżeli nie jemy produktów odzwierzęcych, to są rzeczy, które muszą się w tej diecie pojawiać, żeby zapewniać te podstawowe składniki budulcowe. I tutaj znowu tylko zaznaczę, że może być problem z trawieniem i z wchłanianiem tego białka, czyli znowu żołądek i jelita, czyli wszystkie rzeczy dookoła typu helicobacter, SIBO, inne rzeczy, które zaburzają to wchłanianie, mogą powodować problem mimo przyjmowania tych pokarmów i zaburzać ich przyjmowanie.
Okej.
Kolejną rzeczą bardzo ważną jest cynk, jest magnez, jest miedź, więc to są znowu takie rzeczy, które dostarczamy też z żywieniem, więc podkreślam rolę tego żywienia i no niestety samym suplementem, jeżeli wszystko inne leży, Tak jakbyśmy trochę chcieli gasić duży pożar wiaderkiem wody, prawda?
Mhm.
No nie jest to odpowiednie podejście. Natomiast jeżeli zaczynamy dbać o dietę, dostarczamy tych składników dla włosów, skóry i paznokci, jest wszystko super, ale dalej nam czegoś jeszcze trochę brakuje, no to wtedy możemy tą suplementację dołożyć, prawda? I tutaj zdecydowanie w tej pierwszej kolejności uzupełniłbym tą witaminę D, te kwasy tłuszczowe omega-3, o których już wspominałem.
Witaminę D, czyli nawet witaminę, która tutaj u nas stoi, ok.
Tak.
I to sobie suplementujemy codziennie, tu nie musimy sobie robić żadnych przerw, o czym wspominałeś wcześniej.
Tak.
Cały czas, tak samo jak kwasy omega.
Natomiast warto dobrać dawkę do poziomu wyniku w badaniu witaminy D.
Ok, czyli badania, ale teraz no, my sobie same tego nie dobierzemy, znowu musimy trafić do specjalisty.
Najlepiej. Także warto, to jest na pewno dobra inwestycja. Także tutaj to są te dwie podstawowe rzeczy, ale właśnie uzupełnienie czy chociażby cynku, jeżeli jest taka potrzeba. Cynk nie tylko, właśnie a propos cynku, na przykład bielactwo paznokci jest takim objawem niedoboru cynku.
Tak.
I tutaj jeżeli pojawiają się białe plamki na paznokciach, to już możemy tutaj właśnie w tym kontekście się skłaniać, że tego cynku jednak brakuje.
Mhm. Ok, i tutaj dieta powinna się zmieniać i ewentualnie suplementacja też dodatkowo.
A cynk? Tak.
Mhm. Ale w pierwszej kolejności zawsze dieta.
Dokładnie tak. Zawsze. To jest fundament i podstawa. Natomiast tak jakby sam cynk i jego rola dla organizmu kobiety, jak i mężczyzny zresztą, chociaż ja się facetami nie zajmuję, są po prostu nudniejsi, to tak, zdecydowanie jest ogromna, bo czy włosy, czy paznokcie to jest jedno, ale też cała gospodarka hormonalna, metabolizm hormonów płciowych, to jest bardzo ważne, samopoczucie, praca mózgu, neuroprzekaźniki, cynk jest kluczowym składnikiem, także wystarczy czasami po plamkach na paznokciach dojść do tego, że możemy mieć jego niedobór, nie?
U nas się więcej dzieje. Okej, możesz nam tak jako taki złoty tip powiedzieć, gdzie my ten cynk najszybciej znajdziemy, w jakich posiłkach, w jakich składnikach?
Produkty odzwierzęce, mięso, kasza gryczana, pestki dyni, naprawdę warto je wdrożyć do diety.
Okej, czyli to są też takie dodatki, którymi możemy sobie właśnie wykończyć sałatkę albo dodać kaszę do... O, dobra, czyli rozwiązanie jest generalnie łatwe, proste, nie trzeba szukać daleko, żeby sobie dodać tego cynku do diety.
Pewnie. Tak.
No dobra, okej. A jeśli chodzi w ogóle o suplementację, jak była wyłączona kamera, powiedziałeś piękną sentencję <laughs> na temat tego zestawu w ogóle, jaki każda kobieta mogłaby sobie suplementować. Powiedziałeś, że jest ogień. Weź proszę, <laughs> wróćmy do tego.
Dobra. Ja tego ubiorę to w troszkę bardziej kulturalne słowa, może tu przed kamerami będę używał kulturalniejszych słów, ale tak, mówiłem faktycznie, że rewelacyjnym połączeniem dla włosów, skóry i paznokci jest dieta śródziemnomorska, a do tego na przykład suplementacja naszego Numi i SmartMe z witaminą D. To jest naprawdę generalnie, chciałem znowu powiedzieć brzydkie słowo, <laughs> bardzo dobre i fajne połączenie, które no, kompleksowo będzie wspierało nie tylko właśnie przydatki, ale też działanie całego naszego organizmu. Dieta śródziemnomorska jest dietą gęsto odżywczą, która bardzo dużo składników nam dostarcza, jest dietą bardzo zdrową, uznawaną za jedną z najzdrowszych na świecie i to jest prawda.
Okej. Tak jest.
Plus do tego właśnie suplementacja w postaci Numi, które zapewnia nam właśnie
Czyli tak, Numi to są suplementy, to są kapsułki rano, wieczór, tak? To jakby dwuetapowo sobie je łykamy. Dalej, mówiłeś Smart Me?
Smart Me, czyli kwasy tłuszczowe też z witaminą D.
W buteleczce.
Mhm. Natomiast tam jest tej witaminy D około 1000 jednostek, więc jeżeli potrzebujemy więcej, warto wtedy dorzucić witaminę D w zależności od tego, ile jej potrzebujemy.
Dodatkowo.
Także to Numi i Smart Me jest naprawdę takim, uważam, fundamentem suplementacyjnym, dlatego że zapewnia nam przede wszystkim witaminy z grupy B, które są bardzo potrzebne, zapewnia nam aminokwasy siarkowe, właśnie tą metioninę, cysteinę, zapewnia nam krzem, który jest tutaj naprawdę istotny.
Okej.
Formuła jest dwubuteleczkowa, więc mamy formułę na dzień i formułę na noc. Formuła na dzień to jest właśnie taki zestaw witaminowo-mineralny. W formule na noc mamy inne witaminy plus aminokwasy siarkowe i na przykład właśnie krzem czy pokrzywę, więc uwzględniamy tak naprawdę w tym preparacie antagonizmy między substancjami, a jednocześnie zapewniamy bardzo duże bogactwo tych substancji, takich niezbędnych. Więc to są takie, ja nazywam to essentiale, nie? Czyli takie rzeczy, które naprawdę potrzebujemy, no basic.
Basic, od którego rozpoczynamy.
No.
Okej, super. Mam takie poczucie, że wyczerpaliśmy względnie temat. Oczywiście wszystkie bardziej zaawansowane problemy, no to już trzeba się kontaktować ze specjalistą. To, co my możemy w gabinecie poradzić, co my możemy w gabinecie przegadać z naszymi klientkami, to myślę, że już nam się udało właśnie przegadać, prawda?
Mhm.
Tak?
Ja bym chciał tak może od siebie dodać, że naprawdę warto podczas tej konsultacji, mówię konsultacja już ze swojej perspektywy, podczas rozmowy, podczas tego zabiegu faktycznie zebrać wywiad, wypytać o takie najprostsze rzeczy, tak?
<laughs> Rozmowy, tak to nazwijmy.
Czy nie ma spadków energii, jak się pani czuje, czy łamią się włosy, czy wypadają włosy, zerknąć na stan paznokci, no myślę, że to każda kobieta robi przy takim oczywiście zabiegu i nawet zasugerować taką nawet pojedynczą wizytę u dietetyka, czy u lekarza kontrolną, żeby wypisać podstawowe badania.
Jasne.
Generalnie ja zawsze namawiam do takiej podstawowej diagnostyki. Raz do roku zrobić sobie prezent, nie wiem, w styczniu na nowy rok, zrobić sobie podstawowe wyniki i zobaczyć, czy tam przypadkiem nie ma jakichś odchyleń, no bo to jest nasze zdrowie. Samochody sprawdzamy.
Fajnie to nazwałeś, to jest prezent. Tak, raz w roku robimy przegląd samochodu.
Tak. I nie pojedziesz, bo jak cię złapie policja, to dostajesz mandat, nie? Ale no kto się interesuje twoim zdrowiem? Mandatu nie dostaniesz, że się nie zbadasz, nie?
No to fakt.
Więc warto być policjantem samemu dla siebie. Także no serio, namawiam do tego.
Bardzo, bardzo Ci dziękujemy za tą rozmowę. Myślę, że udało nam się skutecznie wyczerpać temat i że nasze stylistki już będą przynajmniej miały taką podstawową wiedzę, w którym kierunku ruszyć, jeżeli rozpoczynają się problemy z dłońmi bądź paznokciami klientek salonowych. Bardzo Wam dziękuję, bardzo dziękuję, Michał, Tobie.
Dziękuję bardzo.
Było nam niezwykle miło gościć Ciebie w tym odcinku.
Dziękuję. Do następnego razu. <laughs>